Mąż Marii cały czas daje jej do zrozumienia, że jest niezadowolony z takiej decyzji. Kobieta głęboko wierzy, że postąpiła słusznie.
O taki chodziło?
Tak, taki ostatnio kupowałam. Jest pyszny.
Ty żmijo jedna!
Proszę stąd wyjść, jest pani pijana.
Ty jędzo! Córkę chcesz mi ukraść?
Nie wiem, o czym pani mówi.
Dobrze wiesz, zazdrosna jesteś, bo sama dzieci nie masz.
Niech pani stąd wyjdzie, bo zadzwonię na policję.
Ciągle gdzieś Ewelinę zabierałaś, tylko po to, żeby jej namącić w głowie. Złodziejka jesteś, pieprzona!
Wynocha mi stąd, wynocha mi stąd, wynocha mi stąd.
Jesteś...
Przepraszam bardzo.
Co ona sobie myśli? Zresztą niech sobie teraz siedzą małpy razem. Do niczego nie potrzebuję ani jednej, ani drugiej. Zresztą sama ze wszystkim sobie poradzę.
Niepotrzebnie dałam się sprowokować. Już wczoraj wieczorem do mnie wydzwaniała i mogłam się domyślić, że przyjdzie do sklepu. No nic, najważniejsze, żeby zachować spokój.